Najlepsze sprawdzone coinsy, bardzo dużo form płatności na każdą platformę do FIFA czternaście, piętnaście oraz szesnaście. Zapraszam do fifa shop kropka p l. Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Dewa, to jest kolejny draft z kołem fortuny. Moi drodzy, pod ostatnim zostawiliście cztery tysiące łapek w górę, dlatego jeśli chcielibyście więcej draftu z kołem fortuny, zostawiajcie łapki w górę pod tym odcinkiem, to bardzo motywuje do dalszej pracy, a przy okazji bardzo wspieracie rozwój mojego kanału. Moi drodzy, ostatni FUT draft, który był wrzucony, e, wczoraj, troszkę taki powiedzmy nie wypał. Pogubiłem się w tym, co miałem robić, dlatego że po prostu, jak sami wiecie, mam firmę i skończyło się to w taki sposób, że dzwoniła do mnie pewna klientka, zaczęła mi nawijać, e, po prostu zamówienie przez dobre dwadzieścia minut, po czym wróciłem do nagrywania FUT draftu i kompletnie zapomniałem wątku, co ja nagrywałem i po prostu strzeliłem się dopiero wtedy, jak już ułożyłem praktycznie cały skład. Dlatego rozpoczynałem ten FUT draft. E, formację wybierzemy sobie standardowo, dlatego ja wybieram formację na przykład jest cztery trzy trzy, e, cztery trzy jeden dwa, trzy cztery jeden dwa, e, cztery trzy trzy, fałszywa dziewiątka. Także dla, jak dla mnie chyba cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem jest super opcją i teraz do gry wchodzi koło fortuny. I to jest zarąbiście zmodyfikowane koło fortuny. Oh my god, jest tutaj Ramos. I teraz, prawdę mówiąc, jest bardzo duża szansa, że właśnie trafimy jego. Jak widzicie, to koło fortuny jest o wiele bardziej rozbudowane. Wcześniej mieliśmy tylko od numerki od jeden do pięciu. Teraz są tutaj wprowadzane wszystkie takie rzeczy, takie szczegółowe, na przykład najgorsza defensywa, najlepsza defensywa, najlepszy skiller, najlepszy dribbler i tak dalej. Także rozpoczynamy pierwsze kręcenie i mamy tutaj zawodnika. Najlepszy dribbler. Najlepszym dribblerem w tym składzie jest, e, Kevin De Bruyne. I to, i to jest bardzo ładna karta, prawdę mówiąc. Troszkę wolna jak na skrzydło, ale wygląda naprawdę niesamowicie. Także bierzemy go jako najlepszego driblera do składu. Trafia do nas na prawą pomoc. Przejdźmy może na napastnika teraz i teraz zobaczymy, jak się będzie prezentował napastnik, co musi, jako statystyka musi być najlepsza. Najlepsze strzały. Wow, no to i teraz to wszystko tutaj bardzo ładnie pasuje. Mamy dwóch zawodników z najlepszymi strzałami. Jest tutaj Wayne Rooney i jest też Bacca. No Rooney jest, e, o wiele wolniejszy. Rooney jest o wiele wolniejszy od Backi, za to będzie zgranie, jako że jest zgranie po prostu, e, ligowe, tak? Także zastanawiam się nad tym, czy właśnie wziąć Rooneya, czy może pójść w skład bez zgrania i bierzemy po prostu Bakkę. Chyba jednak pójdę w zgranie i wybierzemy po prostu Wayne'a Rooneya, jako że ma najle-, podobne strzały jak Bacca i będzie lekkie właśnie zgranie między nim a tutaj Kevinem De Bruynem. Okej, lewe skrzydło i teraz po raz kolejny decyduje Fortuna, mamy tutaj Neymara i Reusa. Wow, to są naprawdę świetne karty, także po-, powiedzcie, że to będzie pięć gwiazdek, albo niech to będzie najlepszy dribbler i tutaj najwolniejszy zawodnik. Oh my god. Lavezzi, albo ten Bute, coś tam. Ten lewoskrzydłowy, e, Francuz, okej, on ma chyba lepsze troszkę strzały od Lavezziego, ma trzy gwiazdki z trzech, za to Lavezzi ma, e, cztery, więc chyba może pójdźmy tutaj, e, w Lavezziego. Pierwszy z środkowych pomocników po raz kolejny puszczamy do gry. Koło Fortuny, prawdę mówiąc, patrzcie, był Ramos jako kapitan, był Neymar, teraz Modric, no spokojnie mogłem zrobić tutaj full draft zawodników Team of the Year, teraz złota karta. Naprawdę, trafiamy tutaj Modricza i musimy wybrać którąś ze złotych kart. No nie wierzę. Także wybierzmy może Yaya Touré, jako że będzie tutaj zgranie na Kevinie De Bruyne, jeśli się po prostu zmieni, e, pozycja. Ok, drugi ze środkowych pomocników po raz kolejny.
Losujemy, no i teraz to raczej i tak żaden z tych zawodników nie będzie w składzie i po raz kolejny złota karta. No i tutaj mamy bardzo dużo złotych kart, to więc może pójdźmy w tego tutaj Ferriego, jako że będzie zgranie po prostu ligowe z Lavezzim. Okej, defensywny pomocnik, po raz kolejny kręcimy kołem i mamy tutaj kogo? Naj... Po raz kolejny złota karta, po raz trzeci, serio? Co tu się dzieje w ogóle? Matic, chyba to jest karta, która będzie najbardziej pasować do tego składu. Busquets, chociaż Matuidi też bardzo spoko, więc teraz raczej możemy sobie wybrać po prostu jedną z tych kart, ale Matic chyba będzie pasował sobie najbardziej do, do niego, chociaż jakby zrobić zgranie na Lavezzim też by było całkiem spoko, chociaż weźmy raczej Maticia. Okej, lewa obrona po raz kolejny kręcimy, mam nadzieję, że to nie będzie po raz trzeci złota karta, bo coś tu będzie chyba niechal najszybszy zawodnik. O, no i to jest coś, co bardzo mi się podoba i to będzie e, Gaja, który właśnie trafia do naszego składu. Idziemy od razu na środek obrony i losujemy, zobaczymy, kto teraz będzie i w kole fortuny teraz jest najlepsza defensywa, no i teraz jak na obronę to jest bardzo ładne, także patrzymy na statystyki defensywne i mamy tutaj aż trzech zawodników z taką samą statystyką, czyli Otamendi, Sokratis i Pepe, także pójdźmy raczej w Otamendiego. Ok, drugi z środkowych obrońców i teraz mam aż pięć informów, wow, najwięcej overall. Teraz jest ślepy, ślepy traf, także po prostu zamykam oczy, ja sobie to pokręcę, zaraz zrobimy tak, żeby po prostu, to, tylko zobaczyć, że się przesuwa, dokładnie tak się przesuwa, żeby nie było, wszystko jest kręcone strasznie randomowo, także wybieram jego. I mamy tutaj, wow, wybrał mi zawodnika z Tottenham, znaczy z Evertonu, bardzo ładny, siedemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt obrony, osiemdziesiąt dwa fizyki, fajną kartę mi nawet dobrało, jak na środek obrony, także przechodzimy na prawą pomoc, prawą obronę i teraz mamy Kleina tutaj, on by się tutaj bardzo przydał razem z Colemanem i teraz najlepszy drybler. Najlepszy dribbling z tych wszystkich zawodników ma tutaj e, Aurier. Także ta karta akurat trafia do naszego składu. Ok, wybierałem bramkarza, no bramkarz to teraz będzie ciężko, także mamy tutaj dwóch srebrnych, zaraz zobaczymy, co mi tu w ogóle wyjdzie. I teraz prawdę mówiąc chyba będę musiał porównać statystyki, bo akurat najwolniejszy zawodnik. Ok, patrzymy na szybkość, pięćdziesiąt jeden szybkości, czterdzieści dziewięć, zawodnik Evertonu, akurat jest tutaj zgranie. No bardzo ładnie w sumie wytworzyło się zgranie, przynajmniej między środkowymi obrońcami. Ok, idziemy na ławkę rezerwowych, po raz kolejny Fortuna decyduje i mamy tutaj kogo? Eee, najszybszy zawodnik, wow, i mamy tutaj najszybszego, kurde, akurat bramkarze musiało dobrać, najszybszym bramkarzem z tego, e, z tych, z tej piątki jest Alves. Ok, kolejny zawodnik, kolejny raz Fortuna decyduje i teraz mamy kogo? Eee, najwolniejszy zawodnik. Najwolniejszym zawodnikiem z tego składu jest em, Bobo. Podobno ta karta ma niesamowite strzały z dystansu, także wybieramy Bobo do naszego składu i lecimy z kolejnym wyborem ko-, koła Fortuny. I teraz jak to wygląda? Złota karta po raz kolejny, no i tutaj mamy aż pięć złotych kart. Także Clichy chyba, chyba Clichy najbardziej będzie mi pasował tutaj, chociaż Azpilicueta też bardzo ciekawie, ale raczej pójdę w Clichy'ego. Okej, kręci, kręcimy kółkiem po raz kolejny i co mamy tutaj? Najwięcej overall, największy overall z tych wszystkich zawodników ma Oscar. Bardzo ładnie, zawodnik Chelsea, no tutaj się po raz, po raz kolejny bardzo fajne zgranie wytwarza na tych wszystkich zawodnikach. Mamy tu aż czterech zawodników, osiemdziesiąt overall, ale wybieramy Oscara, bo ma o cztery overalla więcej od pozostałych.
Eriksen, no Schweinsteiger, bardzo fajne wybory, ślepy traf. No i po raz kolejny ślepy traf, ślepy traf. Znowu to randomowo robię strasznie. Staram się jakoś to w miarę zrobić tak, żeby nie było, że wybieram sobie kogoś. I wybieramy Fernandesa, wow, Liga Rosyjska, osiemdziesiąt dwa tempa, no bardzo fajna karta nawet tak ze statystyk. Jako defensywny pomocnik na pewno bardzo by się sprawdzał. osiemdziesiąt dwa tempa na defensywnym pomocniku to jest bardzo dużo, okej. Kolejny zawodników, kolejny raz kręcimy, wow, naprawdę to byłby taki świetny FUT draft, że to była masakra. Patrzcie, aż czterech zawodników Toty, najsłabsza fizyka. No i na najsłabszą fizykę teraz musiał dać, najsłabszą fizykę z tych wszystkich zawodników ma Gonzalo Higuain. Naprawdę patrzcie, jest Hulk, jest Bale, jest Ronaldo. Ja muszę wybrać Higuaina. Okej, kręcę znowu i teraz mamy aż trzy karty non-rare i po raz kolejny ślepy traf. Także znowu robię to strasznie randomowo i wybieramy jego. Vergini. Vergini, prawy obrońca. Jego karta miał chyba w tamtej FIFA srebrną kartę, z tego co kojarzę. Grałem nią bodajże w środku obrony, była strasznie taka O P, z tego co pamiętam. Okej, ostatnich kilku zawodników do wyboru. Lewandowski, Moutinho, Bale, Dybala. I mamy tutaj najmniejsza fizyczność. Najmniejszą fizyczność z nich wszystkich ma chyba na pewno Dybala. Dokładnie tak, że, także ta karta trafia do naszego składu. Akurat nie ma żadnych kart, chociaż ten Kouyaté bardzo ładny wygląda, najniższy zawodnik. Najniższy z tych zawodników raczej chyba będzie, chyba będzie Ben Arfa, sto osiemdziesiąt siedem centymetrów, Xhaka sto osiemdziesiąt pięć, Kouyaté sto dziewięćdziesiąt trzy, Ben Arfa sto siedemdziesiąt osiem i Cuadrado sto sześćdziesiąt dziewięć, także Cuadrado, zawodnik P S V, do nas trafia. Ostatnie trzy wybory. Losujemy, jest tu Mkhitaryan, Mignolet, no też bardzo ładnie, najwięcej overall. Najwięcej overall z nich wszystkich ma Henryk Mkhitaryan, prawoskrzydłowy z Borussii Dortmund. Ok, ostatnie dwa wybory, Bale, Neymar, wow, Ramirez do tego, najniższy zawodnik. Najniższym chyba jest tutaj, ale raczej to jest bardziej niż pewne, że to będzie Musa, ale jeszcze się upewnię, czy tak na pewno jest. Neymar ma sto osiemdziesiąt cztery centymetry, Pjanic ma sto osiemdziesiąt, Bale ma sto osiemdziesiąt trzy, także ewidentnie to jest Ahmed Musa. Ostatni zawodnik, ostatni decyzja, no patrzcie, kurde, no co to jest za FUT draft? Najlepszy dribler, no i to jest raczej bardziej niż pewne, że to będzie Cristiano Ronaldo, Team of the Year, także wybieramy tą kartę. Ja postaram się teraz poukładać ten skład jakoś w miarę, w miarę porządnie i widzimy się za chwilę w gotowym składzie. Tak wygląda ta jedenastka po całym ułożeniu. Wydaje mi się, że to wygląda teraz całkiem spoko. Na siłę chciałem tutaj umieścić Cristiano Ronaldo na lewym skrzydle, wpuściłem dlatego tego zawodnika ze Spartaku Moskwa bodajże, to jest Lokomotiv Moskwa, przepraszam, z Ligi Rosyjskiej, cztery gwiazdki sztuczek on ma, e, czyli naprawdę bardzo bestialski defensywny pomocnik. Ronaldo jest w tym momencie na siedem zgrania, Rooney tak samo, dlatego raczej po prostu zaraz po rozpoczęciu będzie wpuszczać w jego miejsce Dybalę. No i trochę boli ten e, bramkarz srebrny na na bramce, ale kurde, no niestety tutaj nic innego nie mogę umieścić, także po prostu teraz wybierzemy trenera, także może jeszcze polepszyć zgranie. Na Cristiano Ronaldo jest tu Mourinho, Portugalczyk, no i to jest świetny traf. No teraz polepszymy zgranie wszystkich zawodników z B P L, do tego polepszymy zgranie tego Portugalczyka grającego na defensywnym pomocniku i do tego Cristiano Ronaldo, także wybieramy ewidentnie tą kartę i w tym momencie Ronaldo jest na osiem zgrania, najprawdopodobniej najlepszym napastnikiem jest Ronaldo, najlepszym pomocnikiem jest Kevin De Bruyne, najlepszym obrońcą jest Otamendi, osiemdziesiąt pięć ocena napastników, osiemdziesiąt trzy ocena pomocników, siedemdziesiąt dziewięć ocena obrońców, dziewięćdziesiąt pięć zgrania, osiemdziesiąt cztery ocena składu, sto siedemdziesiąt dziewięć ocena zespołu. Także rozpoczynamy ten FUT draft. Okej, jest i pierwszy przeciwnik, osiemdziesiąt cztery overalla, sto zgrania. Mamy tutaj ładną w sumie hybrydkę Ligi Hiszpańskiej i do tego B P L. Oj, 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 Sterling, Sterling. Nie, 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 powiedz, że tak szybko stracę bramkę. Jest, jaki fart teraz, ale co tu się stało w tej defensywie? Okej, rzut rożny mojego przeciwnika. Zagraj na krótko uderzenie, no i piłka uderza w słupek. Wow, naprawdę długo się zastanawiam nad rozegraniem tego rzutu rożnego i w sumie wyszło to naprawdę bardzo ładnie. Zagraj na Cristiano Ronaldo, no patrzcie na szybkość tego zawodnika, no to jest bestia, nie? Naprawdę to jest, to jest niesamowita bestia. Cristiano, ładnie, technicznie Cristiano, prosto w środek, shit. Okej, błąd mojego przeciwnika, Dybala, Dybala uderzenie, jak to nie weszło? Dobin De Bruyne, tak jest, jeden do zera, dziewiętnasta minuta, no już myślałem, że to nie wejdzie, ale na szczęście Rudy z Manchesteru City pięknie wpisuje się na listę strzelców, no kurde, szkoda, że to nie weszło za pierwszym razem, bo spójrzcie, jaka by to była bramka z woleja, no idealnie wszystko szło w okienko, no szkoda, że piłka odbija się od słupka. Okej, po raz kolejny błąd mojego przeciwnika, De Bruyne, uderzenie z dystansu, aj, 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 piłka naprawdę bardzo ładnie szła, szkoda, że tak nie opadła prosto w okienko. Rudy, dokładnie do środku i to w pole karne i powalczył główkę, aj, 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 kurde, ta piłka zmierzała w światło bramki, szkoda, że to wybił. Dybala, technicznie, nie ma bramki, no cóż za parada teraz Petra Czecha, aj. Touré, technicznie, nie ma bramki, serio, słupek ratuje go przed utratą, shit. Neymar, uderzenie, broni to ten srebrny bramkarz, no cóż za parada teraz, no kurde, nic nie miał do bronienia praktycznie, ale jak już musiał coś bronić, to ładnie się spisał teraz. Okej, ładnie i kończymy tą połowę, no teraz mogła pójść bardzo ładna kontra, jak widzicie, mam tutaj Cristiano Ronaldo i Dybala, no szkoda, że to zakończył w takim momencie. Tak się prezentują statystyki, póki co mam wyniki jeden do zera. Okej, Dybala ładnie wychodzi z tą akcją, Dybala, czysta pozycja, Dybala, uderz to! Ja pierdzielę, tak wolno się obracał z tą piłką, to już powinno być dwa do zera teraz. Okej, ładna klepka tutaj De Bruyne, przerzuć to na drugie skrzydło, chociaż do Dybali, Dybala! Ej, faul! No kurde, no może to nie na rzut karny, ale kurde, gdyby to było przed polem karnym, to najprawdopodobniej mielibyśmy rzut wolny. Klepka, jaja, uderz! Ej, karny, to jest jedenastka! No serio? Przecież on go z tyłu ściął, co za głupota!
Okej, zagraj na Cristiano, ta piłka chyba nie dojdzie, chociaż Cristiano, to musi być bramka Cristiano, tak jest, dwa do zera, siedemdziesiąta szósta minuta. No taki zawodnik w takiej sytuacji no nie może spudłować. Okej, Marco Reus na skrzydle, no teraz mam nadzieję, że nie stracę bramki, chociaż zapowiadać się bardzo groźnie. Marco Reus uderzenie i na szczęście pudłuje w tak prostej sytuacji, ale to jednak był rykoszet, bo Otamendi obronił to e, jakąś częścią ciała. Okej, doliczony czas gry, no teraz już nam się chyba nie może stać krzywda w tym spotkaniu. Teraz wystarczy się obronić, żeby utrzymać ten wynik dwa do zera i najprawdopodobniej jesteśmy w domu i przechodzimy do kolejnej rundy. Teraz jeszcze akcja Baines, ale teraz ładnie z kontrą poleciał. To będzie chyba dośrodkowanie, bo raczej wątpię, że będzie nim biegał w pole karne dalej przy piłce. Baines. No i kurde, patrzcie jak ta piłka klei mu się do nogi. Uderzenie i znowu pudłuje. Wow, i kończymy to spotkanie wynikiem dwa do zera. Piękne spotkanie w wykonaniu kilku zawodników, na przykład Gael Clichy, który no świetnie latał z akcjami, został zawodnikiem spotkania, bo ocena osiem i pół na lewej obronie naprawdę zobowiązuje do świetnej dyspozycji w tym meczu. Okej, jest i drugi przeciwnik. Wow. Dobra, już nieraz pokazywaliśmy, że w takich spotkaniach, gdzie skład jest lepszy mojego przeciwnika, udało nam się wygrywać, także no spokojnie możemy tutaj powalczyć o awans do kolejnej rundy. Okej, ładnie Dybala. Rooney, ładnie leci z tą akcją, Rooney, technicznie Rooney, tak jest, jeden do zera, piąta minuta, Wayne Rooney, a już chciałem go zdejmować, no i teraz świetnie popisał się ładnym uderzeniem technicznym obok bramkarza, jeden do zera już w piątej minucie. Okej, coś tu nie pasuje, osiemnasta minuta, strasznie zlagowało. Mam nadzieję, że to nie jest mój internet, bo bym się bardzo zdenerwował, bo ten draft naprawdę układa się póki co po mojej myśli. Utracono połączenie z PlayStation Network. Cóż za wspaniała rzecz. Opuszczanie Ultimate Team teraz, czy to jest wina moja, czy to jest wina PlayStation Network? No póki co z tego co widzę, mam internet w dalszym ciągu. Wszystko jest, Facebook działa, YouTube działa, także no nie wiem, o co chodzi.
Every night in my dreams, I see you. I
Dobra, już jestem zmęczony naprawdę, jestem zmęczony tą Fifą, już potrzebuję przerwy od tego, co tu się dzieje. Jak nie piękne serwery E A, które wywala praktycznie co chwilę, przez to przegrywa się masę meczy w FUT Draftach, które kosztują, tak, za nie trzeba zapłacić. I później nikt ci nie odda tych pieniążków, jeśli serwery E A wywali. To wywala serwery PlayStation Network i później też przegrywasz FUT Drafta, bo nikt ci też nie odda tych pieniążków. I to jest coś pięknego, że taki świetny duet jak E A Sports i PlayStation Network, wielka piątka, wielkie naprawdę propsy za wytworzenie takich serwerów E A Sports i wytworzenie takich serwerów PlayStation Network. Za to przegrałem kolejny FUT Draft przez wywalenie z serwerów E A. Bardzo dziękuję, jeszcze otwórzmy sobie paczki, bo na pewno będą wspaniałe. Zobaczymy co, co tam fajnego jest. Tak właśnie wygląda mój FUT Draft. Przegrałem trzy do zera, wygrywając jeden do zera i w, w minucie siedemnastej wywaliło FUT Drafta, no to jest coś wspaniałego, naprawdę. Okej, otwieramy pierwszą paczkę, może z-, zacznijmy od tych najgorszych. Mamy tutaj Aguero, zeskipuję, nie chcę mi się czekać, i tak raczej będzie tutaj um, kompletne gunwo, także w pierwszej paczce dokładnie tak było, było kompletne gunwo. Jest tutaj Kun Aguero, po raz kolejny skipujemy i jest tutaj po raz kolejny Gunwo, do tego Sobolewski, najszybszy środkowy defensywny pomocnik, środkowy pomocnik, wow. Tom Cleverley, mój ulubiony zawodnik, były zawodnik Manchester United, naprawdę coś wspaniałego, co wypadło w tej paczce. Dlatego bardzo dziękuję E A Sports i bardzo dziękuję PlayStation Network za pozwolenie do grania mi tak wspaniałego draftu. Wygrywałem jeden do zera w drugiej rundzie i wywaliło serwer E A. Bardzo dziękuję. Także moi drodzy, jeśli chcielibyście więcej tego typu FUT draftu, czyli na przykład z kołem fortuny czy z czymś innym, zostawiajcie łapki w górę pod tym odcinkiem, to bardzo motywuje do dalszej pracy, a tym właśnie wspieracie niesamowicie rozwój mojego kanału. pięćdziesiąt dwa tysiące subskrypcji to jest już kosmos, powoli już jesteśmy, tak, tak by powiedzieć, w pięćdziesięciu dwóch procentach mamy wykonaną drogę do stu k, także bardzo wam dziękuję za wasze wsparcie i oczywiście widzimy się pod następnym odcinkiem. Do zobaczenia i cześć!